Dzień dobry, cześć, witamy w T M S-owym przeglądzie świąt. Dziś mamy dziewiętnastego września, a więc...
Dzień Pracowników B H P.
W takim razie wszystkim pracownikom służby B H P życzymy wszystkiego najlepszego od całej agencji T M S.
Drugim świętem jest Międzynarodowy Dzień Mówienia jak Pirat.
Aj, aj, kapitanie. Mimo wszystko będziemy mówić normalnie. Korzystając z okazji, zapraszamy wszystkich na pokład. Mamy dla Was najróżniejsze oferty w całej Polsce, od dużych miast po małe miasteczka. Na pewno znajdziecie coś dla siebie. Sprawdzajcie i obserwujcie nas.
Pozostaje nam jeszcze Dzień Dzikiej Flory, Fauny i Naturalnych Siedlisk.
Ale czy to już wszystko?
Tak się składa, że jeszcze dziś odbywa się Dzień Emotikona.
W takim razie dajcie nam znać, jaki emotikon lubicie najbardziej. Czy będzie to kciuk?
Serce.
A może jeszcze inny? Nie zapomnijcie zostawić reakcji i komentarza pod filmem. Do zobaczenia.
Do zobaczenia!
Widzimy się w następnym wydaniu.